Dzień dobry bardzo. Witamy w siódmym odcinku Zwycięskiej Ścieżki i dzisiejszym tematem będzie jeden z przyjemniejszych tematów w ogóle, który się pojawia w przestrzeni związanej z koncentracją, czyli jak gry komputerowe wpływają na koncentrację. Maciek, od razu z, z grubej rury bym zadał pytanie, ale chyba obiecaliśmy zawsze, że będzie wstęp, czyli te najważniejsze informacje, które
Tak, tak. Wstęp, tak jak na początku zawsze, zgadza się.
zawsze takie kościelne informacje na, na początku, ogłoszenia parafialne, to się mówi tak w porządku prawnym, prawda, że muszą na sali szkoleniowej powinny się pojawić.
Na sali szkoleniowej, tak.
Szanowni Państwo, więc zapraszamy tak, po pierwsze do indywidualnej współpracy, czyli ze mną jako psychologiem sportu lub z Maćkiem jako Sport C V ekspertem, kiedy chcesz zadbać o karierę. Po drugie, żebyście odwiedzili nas, nasze social media, poczytali bloga na stronie internetowej, zasubskrybowali i oglądali nasz kanał na YouTubie oraz podcast Psychologia Sportu w prosty sposób. Są do kupienia dwie moje książki, jedna o koncentracji, druga o szeroko pojętym rozwoju osobistym, jak również oglądaj shortsy Maćka, bo są treściwe i dotyczą kariery, jak ją zaplanować, zorganizować i być szczęśliwym pracownikiem w wielkim skrócie. Oczywiście zapraszamy na kolejne odcinki też naszego live, czyli Zwycięskiej Ścieżki. I teraz, Maciek, już możemy przejść absolutnie do tematu naszego spotkania. Maciek, w co grasz? Powiedz, co u ciebie na tapecie takiej, wiesz, gamingowej funkcjonuje?
No, nie mógłbym się spodziewać, em, fajniejszego pytania dla mnie, bo, e, gram w oczywiście Forza Motorsport, e, siódemkę i czekam z niecierpliwością na, na ósemkę. E, gram w Assetto Corsa.
A co to jest?
To jest symulator, e, samochodowy, wyścigi na prawdziwych i, e, i też w wyimaginowanych torach. Em, I, e, czyli jakby Assetto Corsa i Forza Motorsport to są symulatory. Assetto jest taka bardziej zaawansowana, bardziej realistyczna, e, i bardziej wymagająca tym samym, natomiast Forza Motorsport trochę więcej wybacza błędów, jest trochę więcej samochodów, można się, e, można się bardziej tak spełniać też.
Mhm. Ale to rozumiem, że masz kierownicę, pedały, tak?
E,
I w ten sposób y, działasz.
Zgadza się, tak. To jest gram na Xboxie, mam kierownicę, mam pedały i na tych, e, na tych symulatorach, e, tak gram. No i oczywiście gram w U F C, tak, no bo sztuki walki zawsze w moim sercu. E, I w U F C już gram, to są sz-, M M A, sztuki walki, tak, e, to jest, e, w Polsce K S W dokładnie i tam, em, w U F C bardzo mocno gram, e, już na padzie, oczywiście, nie na kierownicy.
Nie, okej. W Polsce K S W.
E, I to są takie dwa, e, dwa podstawowe dla mnie najważniejsze, e, najważniejsze gry, czyli właśnie symulatory samochodowe i tak.
To Maciek, od razu mam takie pytanie. To jak grasz w tej U F C, gdzie jest mordobicie, to nie masz ochoty potem, wiesz, wyjść na ulicę i sprawdzić się w realnej rzeczywistości, jakoś ci się to nie nakręca?
Nie.
Okej.
<laughs> Nie, jakby
Wiesz, dlaczego o to pytam? E, bo mnóstwo jest takich powszechnych informacji, że gry komputerowe powodują wypaczenie rzeczywistości. Kto, każdy, kto gra, to zaraz potem wychodzi na ulicę i chce zamordować, albo wiesz, bi-, bić, bić się, albo odzwierciedlić to, co było w grze, nie?
Wiesz No wie wiesz, ja gram wiele dekad, e, moi znajomi grają wiele dekad i raczej to, co ja wynoszę z gier, to raczej to, że to była okazja do tego, żeby spotkać się razem w grupie, do tego, żeby kooperować, do tego, żeby razem przestrzegać pewnych zasad, bo każda gra ma swoje zasady, nie możemy ich po prostu ominąć, musimy ich przestrzegać, bo jeżeli nie będziemy ich przestrzegać, to, e, to przegramy, więc to jest raczej taka funkcja moim zdaniem, która, e, dostosowuje nas do tego, że są pewne zasady, trzeba ich, e, przestrzegać i są pewne Zdecydowanie tak.
Mhm. Mhm. A czyli współpraca w ogóle oprócz koncentracji, nie? W tym wszystkim.
No tak, tak, tak.
Wiesz, udaję głupiego, bo ja z tobą gram.
To
<chuckles> Generalnie gramy, gramy też wspólnie, ja też gram i w mnóstwo gier. E, Ja, ja za to w Harry'ego Pottera najnowszego uwielbiam po prostu latać miotłą i, i, i robić misje różne w zamku. Odpaliłem G T A, która jest powszechnie znana jak gra, gdzie się najbardziej się morduje we wszechświecie. E, Nie znam bardziej brutalnej, drugiej brutalnej gry, być może za, za mało grałem, ale mnóstwo też gier w moim życiu się pojawiło i też nie mam takich ciągot, żeby później wychodzić na ulicę i na przykład, wiesz, porywać samochód, tak? Mówię, o, dawaj, to jest mój samochód.
No, jeżeli mamy, y, ten temat już na tapecie, to, y, może porównajmy sobie, co możemy obejrzeć w polskiej telewizji o dziewiętnastej i o dziewiętnastej trzydzieści. No, jakoś, y, <laughs> jakoś wszyscy dorośli ludzie, którzy to oglądają, nagle nie nie wychodzą robić dziwnych rzeczy, a zdecydowanie jest tam o wiele bardziej bulwersujący przekaz niż w grach.
Uuu, dobre, dobre, to jest dobre. <laughs> Czyli rozwiewamy absolutny mit, który chciałem od razu wrzucić na początek, że to nie jest tak, że gry deprawują kompletnie i, i za chwilę wszystkie dzieciaki chcą wyskoczyć i robić dokładnie to samo, co mają w gry, grach komputerowych. Mają mnóstwo plusów tej korzyści tej gry. Ale jest jedna rzecz, którą znalazłem z badań, to jest ciekawe, dla mnie było, żeby to też nie zostało wzięte jako powtarzająca się reguła, ale okazało się, że jeżeli ktoś gra dużo w gry, w których rzeczywiście morduje się gdzieś tam, po prostu celem jest, żeby zabić, nie wiem, obiekt, tak? To rzeczywiście wypłaszcza to odbiór, odbiór emocjonalny jakichś innych treści związanych właśnie z mordowaniem, przestępstwami, przemocą, wiesz? Nie jest to jakiś szalenie duży wskaźnik, ale rzeczywiście przyzwyczajamy się po prostu do tego i jak oglądamy w telewizji, to aż tak to nie bulwersuje, więc to jest bardzo ciekawe, no ale to dalej nie potwierdza jakiejś takiej tezy powszechnie panującej, że gry deprawują.
Tak, tak. Nie no, to jest, e, to jest jakby myślę, wynika to z niewiedzy po prostu. Wynika to z niewiedzy, z tego, że tak, że wiele osób po prostu nie nie rozumie, jak bardzo jest to społeczne, e, działanie, jak bardzo ono jest właśnie, e, w grupie, bo jak wiele wyścigów robi się razem, jak wiele wyścigów jest online i możemy ze sobą rozmawiać, e, chociażby w tej edycji Forzy Motorsport, która jest bardzo taka społeczna, gdzie można się po prostu umówić na to, że dzisiaj sobie pojeździmy przez dwie godziny takim i takim samochodem i w dwadzieścia osób jeździmy po po fajnych trasach i generalnie spędzamy ze sobą miło czas.
Jak wiele rzeczy. Mhm. Okej. Więc korzyść pierwsza taka, która wybrzmiewa, to jest, y, my trochę oddalamy się od, oddalamy się od koncentracji, ale za chwilę do tego wrócimy, bo myślę sobie o tym, że to brzmi trochę, że gry są, em, okazją do tego, żeby się spotkać, do tego, żeby się komunikować, do tego, żeby spędzić ze sobą, em, czas, ale też, żeby wzrosły te relacje społeczne. Czasami się mówi o tym, że nie ma znaczenia, co robimy, ważne, że coś robimy wspólnie, możemy obok siebie siedzieć i oglądać telewizję, <chuckles> choć to jest ryzykowny przykład, ale, mm, ale, ale ma, ma to swoje znaczenie, że wspólnie możemy osiągać jakieś misje, to, to gdzieś zacieśnia relacje i, i, i w, czy to w dwie osoby, czy w grupie. Trochę tak to brzmi.
Zdecydowanie tak. No jakby jak wspominając wszystkie swoje, e, czasy z podstawówki czy z liceum, no to my się koncentrowaliśmy wo tych wokół tych gier, spotykaliśmy, graliśmy na padach i emocjonowaliśmy się tymi meczami, więc tak, funkcja społeczna jest <chuckles>
Dobra. Wow, ja pamiętam taką grę, albo, albo graliśmy w Heroesów trójkę, czyli grę, która polega na tym, grę strategiczną, która uczyła tego przewidywania, solidnego myślenia w przód, em, negocjacji, trochę szachowania, no i, i strategii, taktyki, wiele różnych rzeczy. Naprawdę tam trzeba było na, bardzo mocno myśleć, e, coś, co się robi. Była FIFA, w którą graliśmy, gdzie było pełno emocji, nie wiem, gdzie upływały te godziny, bo to było po sześć siedem godzin, gdzie to pyk. Ja mówię, wow, to jest trzynasta, przed, znaczy jest dziewiętnasta, przed chwilą była trzynasta, gdzie, gdzie jest ten czas, a tu wiesz, jakaś szkoła do odrobienia lekcji i tak dalej. Mm, więc absolutnie tak. No właśnie jak o tym mówimy, to pojawia się aspekt flow, czyli głębokiego zanurzenia się w tej rzeczywistości, a flow nie istnieje bez głębokiej koncentracji, bez głębokiego skupienia. Wtedy jesteś właściwie totalnie zanurzony w doświadczeniu, w działaniu. Sportowcy tak często mają przy swoich dyscyplinach, ale w gie-, w grach komputerowych to też jest bardzo możliwe, prawda?
Tak, tak, zdecydowanie tak. E, m, ja to odczuwam bardzo często, tą taką silną koncentrację, zwłaszcza w dobrym symulatorze na pewnym torze i, em
Czyli kiedy wymaga to od ciebie dużego też zaangażowania, wysiłku.
Tak, no to to są takie sytuacje, w których, e, mamy dostosowany do swojego poziomu trudności przeciwników.
Mhm.
E, musimy się wykazać dużym refleksem, e, przewidywaniem jakby jak w dane zakręty wejść i ocenić
Mhm. Czyli trochę nie ma miejsca na błąd, jak nie jesteś skoncentrowany, to za chwilę za to zapłacisz.
Dokładnie, musisz dostosować prędkość, musisz dostosować, e, jakby się do warunków jazdy, bo to może być w deszczu. Musisz się dostosować do tego, że przed tobą są zawodnicy i jeżeli w nich uderzysz, to stracisz punkty i po prostu nie wygrasz tego e, wyścigu, więc tutaj wchodzimy w ten element, że hej, to nie jest e, jakaś nawalanka, tylko dbamy o to, żeby nikomu nie zrobić krzywdy, więc jest mnóstwo czynników.
Mhm. I widzisz, to zależy od gry, nie? Tak, to zależy od gry, bo to jest gra, w której jedziesz samochodem i potrzebujesz, y, to nie ma przemocy. Tam właściwie twoim celem jest, żeby jak najszybciej dojechać do mety, szybciej niż twoi przeciwnicy. To jak w sporcie, identycznie jak w sporcie, prawda?
I zgodnie z zasadami. <chuckles>
I też mała, mały jest margines na, na, na błędy.
Tak.
Mm. Ja, y, jak pracuję z zawodnikami na obszarze koncentracji, to w tym aspekcie jest pewne łączenie. Czyli oni mówią, a jak właściwie rozpoznać ten stan koncentracji? Co, co to jest? I ja im tak nie, nie jestem w stanie wy-, wyjaśnić to na teorii, tylko oni potrzebują to odczuć, żeby móc potem sprawdzić, wiedzieć, gdzie jest ten poziom koncentracji, którego oni potrzebują. I no, gdzie najłatwiej to zrobić, jak, na, jak, jak gra komputerowa błyskawicznie cię angażuje, błyskawicznie dostarcza ci nagrody tego takiego pozi-, z poziomu społecznego, nie? No właśnie na grach komputerowych.
Dokładnie tak. To i to jest największa wartość, e, e, dla mnie, że to jest takie pole, na którym można sobie badać tą koncentrację, można jej doświadczać, można ją przerywać, bo możesz zrobić pauzę i stwierdzić: "Okej".
Mhm.
Ja czasem tak robię i jakby to robię też po to, żeby się na przykład w pracy sobie radzić z e, radzić sobie z presją e, czasową, bo e, bo jest tak, że na przykład wiem, że mogę jakiś em, rajd bardzo fajnie pojechać, ale czuję, że jestem zmęczony, więc robię sobie pauzę, bo mam taką opcję w tej w tej grze.
Zregenerować? Okej. Siku pauza, niektórzy naży-, nazywają.
Tak, i oddycham, e, koncentruję się i wracam w takim stanie, w którym wiem, że mam dużą szansę, że ten wyścig wygram.
Ciekawe.
I jakie to ma konsekwencje dla mnie w pracy? Jak w pracy mi się zdarzy, że jest jakaś presja czasowa, coś trzeba zrobić, są pewne e, takie właśnie większe, e, większa presja czasowa, to ja dzięki temu doświadczeniom w grach wiem, że okej, Maciek, przypauzuj, daj sobie pięć minut, odetchnij i wejdź do tego zadania tak, jak wchodzisz w rajd na Forza Motorsport.
Ciekawe. Czyli jesteś w stanie odtworzyć ten poziom takiego zaangażowania.
I to działa genialnie.
Ale zobacz, jaką ciekawą masz strategię, bo niektórzy profesjonalnie nazywają to czasem inkubacji. Czyli jak nie możesz czegoś rozwiązać, to zrób sobie przerwę dziesięć piętnaście minut i wróć do tego samego zadania, albo w ogóle wróć za czterdzieści pięć minut. Ja jako dzieciak gdzieś kiedyś to przeczytałem, grając w właśnie gry komputerowe, że jak nie możesz przejść jakiegoś poziomu, a jesteś tak zaangażowany, skupiony, denerwuje ci, irytuje to, zrób sobie przerwę, wróć i podejdź do tego w sposób trochę inny, nowy. Pamiętam taką grę Portal dwa, szalenie w ogóle logiczna gra, ale tyle przyjemności mi dająca, ja polecam absolutnie każdemu, jest starsza trochę.
Ale, ale przewspaniała, która polegała na tym, żeby postawić portale, przez które przechodziłeś, ale musiałeś rozkminić to, gdzie postawisz ten portal, bo to było tam jedno rozwiązanie w zasadzie, tylko musiałeś do tego dojść. To było czasami tak trudne, ale jak już zrobiłeś, to miałeś takie wow, yes, yes, przeszedłem to. E, przecież ludzie, e, jak i sportowcy, i każdy inny, jak chce, jak już gra w jakieś gry komputerowe albo aplikacje, przecież aplikacje gry na telefonie, one równie mocno angażują dzisiaj właściwie.
Tak.
Kiedyś się grało na, w Mario na mm, Commodore czy na, czy, czy, czy na innych platformach, a dzisiaj można grać w Mario już na telefonie bez żadnego problemu.
W Game Boyu, tak. Tak.
Czyli te stare gry dzisiaj, dzisiaj są dostępne właściwie od ręki. I ten czas regeneracji, o którym mówimy, ma, ma znaczenie. Po pierwsze, to co powiedzieliśmy wcześniej, rozpoznajesz, co to jest być, być w stanie trochę flow koncentracji, nie?
Tak.
Nie musisz tam specjalistycznych te-, technik medytacyjnych do tego zrobić, tak? E, bo masz szybkie, szybkie wejście.
Dokładnie.
Po drugie, uczysz się tego czasu inkubacji, czyli takiej regeneracji, no bo co, o czym ja mówię w sporcie, że ty jesteś w stanie tej najwyższej koncentracji czasami mm, być tylko czterdzieści minut, tak jak dorosły człowiek się angażuje w czterdzieści minut. No w grach komputerowych to być może jest dłużej, bo tam jest takie pełne zanurzenie się w tym flow, ale różnie to bywa, więc później potrzebujesz się zregenerować.
No. Tak.
To zobacz, to mamy pierwsze korzyści co do koncentracji treningu, że po pierwsze nauczysz się koncentrować, em, i rozpoznawać ten poziom koncentracji. Gdzie jak nie w grze.
Roz rozpoznawać, ale też rozpoznawać, kiedy ona ci się kończy, bo, e, praca, e, ona ci nie powie tak od razu. Myśl, ślęczysz nad tym Excelem i nie zauważysz, że robisz coś wolniej. Ale jak lecisz, e, dwieście pięćdziesiąt na godzinę i musisz się zmieścić w bardzo ciasnych zakrętach, to masz błyskawiczną informację zwrotną, że hej, hej kolego, czas odpocząć, bo od tak, może trzeba regeneracji.
Masz błyskawiczną informację zwrotną. Tak. Może trzeba regenerację. Fajna, fa-, fa-, fajna, fajna strategia i myśl, e, wniosek w ogóle, bo dostajesz, ta błyskawiczna informacja zwrotna jest cenna w sporcie też, swoją drogą.
I to też jest ważne. Tak. <chuckles>
Że jak jesteś zmęczony, to już wiesz, że coś ci tam nie wychodzi i tak dalej. Może czas na to, żeby nie tam docisnąć, skupić się jeszcze raz bardziej, bo już nie masz tych zasobów koncentracji, tylko wziąć, pójść i się zregenerować. To też gry komputerowe, e, będą tego uczyły. I wiesz co, ja wrzucę od razu też kolejną korzyść, em, e, związaną jak z tym, jak gry komputerowe wzmacniają koncentrację, bo m, mówimy często, żyjemy właściwie w świecie, który jest coraz szybszy. Kiedyś było tak, że y, przypominają mi się czasy, jak zmieniali w latach pięćdziesiątych w pit stopie w Formule jeden, w Formule jeden oni zjeżdżali i tam, wiesz, kilkanaście sekund to robili, zmieniali koło tutaj, tak?
Tak.
A gdzie do pomyślenia byłoby by to dzisiaj? Właściwie kierowca się wścieka, jak jest sekundę dłużej, a dzisiaj się zmienia w, em, koła czy wymienia inne rzeczy w pit stopach w trzy sekundy. I myślę sobie o tym czasie reakcji, że mm, gry komputerowe na niego bardzo mocno oddziałują. Weźmy sobie na tapetę grę taką, którą pewnie <laughs> każdy kojarzy absolutnie, czyli, em, C S G O czy Counter-Strike?
Counter Strike, tak.
Counter-Strike. Tam masz ułamek, dosłownie milisekundy decydują o tym, czy ktoś cię zabije, czy ty kogoś. Najlepsi po prostu są sprawniejsi w tym wszystkim, muszą mieć cały czas sprawne oko i być maksymalnie skoncentrowani na tym, co się dzieje na ekranie, bo wystarczy, że czegoś nie zauważą, nie spostrzegą okiem, nie będą skoncentrowani, pomyślą o, o czymś, co mają do zrobienia wieczorem i nagle puch, koncentracji nie ma z tej zewnętrznej, tylko jest na wewnętrzną, jak w sporcie po prostu. Milisekundy czasami potrafią zdecydować, jeżeli tej koncentracji nie ma, więc zobacz, jak sport, jak, przepraszam, jak gry komputerowe wymuszają na tobie, żebyś był i trenował coraz większy, dłuższy stan tej wysokiej koncentracji.
To jest, e, świetne właśnie, że można to ćwiczyć i i istotne jest to, że ćwiczysz ten czas reakcji często w bardzo trudnych sytuacjach emocjonalnych, bo ma jest drużyna, są ludzie, e, trzeba podejmować decyzję i na przykład podjąłeś decyzję, która, e, była zła dla drużyny, w związku z czym masz to obciążenie emocjonalne, ale cały czas musisz być bardzo skoncentrowany.
Tak.
Więc jest to sytuacja, w której możesz świetnie ćwiczyć, e, koncentrację, e, bo dodatkowo dostajesz różne inne obciążenia, e, i musisz sobie radzić, e, więc, e, to jest doskonała szkoła, e, koncentracji, doskonała szkoła radzenia sobie też ze swoimi emocjami, żeby je fajnie katalizować.
Ło, kto nie przeżywał tych emocji? Najczęściej to pewnie dużo lęku takiego wewnętrznego, że o, o już biegnie, biegnie tam, wiesz, ja czy on, po prostu odczuwasz, no bo mamy jednak tę, taką zdolność do asocjacji, chociażby z historiami, dlatego oglądamy filmy, tak samo asocjujemy się, czyli asocjacja, czyli sklejenie się z tym, co się dzieje na ekranie, sklejenie się z tym, co się dzieje w książce, przeżywamy bohaterów, tak samo przeżywamy to, co się dzieje w grach komputerowych.
Tak. <chuckles>
Ja najwięcej powiem tobie, że złości odczuwałem zawsze, kiedy coś mi nie wychodziło, nie szło, zdenerwowania, irytacji na siebie, na innych, gniewu po prostu, szczególnie kiedy przegrywałem, a to się dzieje regularnie w grach komputerowych, bo
Tak. Regul no cały czas, zawsze jest ktoś lepszy. I i to jest świetna szkoła emocji i koncentracji zarazem, bo widzimy właśnie dzięki temu feedbackowi, że im bardziej nie pa ta emocja nas ogarnia, im bardziej my jesteśmy pod jej wpływem, tym gorzej nam idzie w grze. Więc po prostu opłaca nam się stonować emocje, e, i wygrać ten rajd albo strzelić tą bramkę, bo widzimy, że w tym stanie emocjonalnym takiego właśnie wzburzenia
okej, to wiesz, ja jak pracuję z zawodnikami moimi, to mm, Oni się pytają, no dobra, to w jakie gry mam grać?
będzie ciężko.
W większości gier nie lubią. Zawsze potrzeba do tego no po prostu lepszego sprzętu, do tych szczególnie solidniejszych gier.
No tak.
Komputera z gamingowego, one sporo pieniędzy kosztują. Można oczywiście mieć tablet, można też mieć Xboxa czy też PlayStation, ale ja w cudzysłowie zachęcam ich do tego, żeby instalowali aplikację. Aplikacja to też w, w dużym sensie jest gra. Są aplikacje na koncentrację, które są, bazują na grywalizacji, na zdobywaniu punktów, na tym, żeby maksymalnie angażować ludzi. Znam takie aplikacje Neuronation, Lumosity, Peak, Impulse i kilka, i wiele innych, są też polskie i one bardzo angażują. Właściwie jako sportowiec też chcesz tam rywalizować, zdobywać punkty i nagle patrzysz, gdzie jest moja godzina czasu, <laughs> a ty w tym czasie trenowałeś właśnie koncentrację, nie?
Tak, oczywiście to nie muszą być najbardziej wypasione gry, do których, e, mamy jeszcze akcesoria typu, e, drogą, e, kierownicę.
Proste aplikacje potrafią szalenie bawić.
Tetris. Tetris naprawdę jest <chuckles> w Tetrisa naprawdę można bardzo fajnie grać i ćwiczyć tą koncentrację, układać właśnie sobie różne rzeczy i planować, to antycypować, co się pojawi.
Tetris, właśnie, Tetris.
Widzimy, że będzie ten klocek, potem kolejny, potem kolejny.
Antycypować i przewidywać, bo to takie trudne słowo.
Przewidywać dokładnie, co tam będzie się działo. I to jest, em, i to jest darmowa aplikacja, która bardzo fajnie działa, bardzo dobrze można sobie ćwiczyć na Tetrisie. To nie musi No tam być, e
No, można ćwiczyć jeszcze, wiesz, bo tam reklamy wyskakują, ćwiczysz taką koncentrację, żeby, wiesz, czasem
Tak, tak, żeby Zresztą są są takie holenderskie badania, które pokazują, ja akurat, mm, pod kątem U F C na nie patrzyłem, że jeżeli masz grę, w której musisz koncentrować się na przykład na przeciwniku, przewidywać jego ruchy, ale też musisz jeszcze sprawdzać, ile masz kondycji, to one sprawiają, że ci się ta koncentracja poprawia. I tu rzeczywiście, jak grasz tego też Tetrisa i tam ci wyskakują jakieś, em, <chuckles> reklamy, to może tak zadziałać.
Tak, bo niektóre bodźce ignorujesz, albo też wyciszasz sobie, albo wiesz, masz taki fokus tylko na te rzeczy, które są istotne, co jest twoim zadaniem, to też można wtedy trenować, żeby pewne bodźce po prostu ignorować, a in, na innych się skupiać. To jest szalenie trudna sztuka w sporcie, no przecież jest idealne odzwierciedlenie.
Tak.
Fokusujesz się na zadaniu, a twoim zadaniem jest w drugiej stronie ignorować tłum, być może jakieś okrzyki, dźwięki.
Zwłaszcza jak grasz na wyjeździe.
O, zwłaszcza jak grasz na wyjeździe, gdzie ten tłum, wiadomo, że jego zadaniem jest to, żeby zdekoncentrować cię, w wyniku czego ty będziesz gorzej wykonywał swoją robotę. Jest efekt oblężonej twierdzy, że u siebie grasz tak, jakbyś bronił własnego domu. Więc w tym wszystkim, mam nadzieję, że dobrze wymieniłem ten efekt, ale tak mi się wydaje, że to właśnie ten, ten, to jest to. Więc zobacz, że Różne są aspekty te, tego wpływania na gier, na poziom koncentracji, na poziom tego, w jaki sposób to funkcjonuje, ale zmierzając trochę do złapania podsumowania tego, co mamy. Maciek, najważniejsze rzeczy, które byś wymienił, trzy najważniejsze rzeczy związane z tym, jak gry wpływają na koncentrację, to co byś wymienił, żeby nasi widzowie tak złapali? Trzy najważniejsze rzeczy związane z koncentracją.
E, pierwsza i najważniejsza, e, to jest ta, że widzisz, e, i potrafisz zdefiniować, kiedy jesteś skoncentrowany i ci wychodzi, a kiedy nie.
Tak.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że, mm, jesteś poddany też wysokim emocjom, e, presji, a i tak musisz tą koncentrację utrzymać.
Presji. Tak.
I, em, i trzecia bardzo istotna rzecz, która jest, em, która jest nieoceniona czy w biznesie, czy w, czy w sporcie, to jest taki trening, bo, ym, nawet jeżeli wszystko tam zawalisz, to nic się nie stanie.
Tak.
Tylko się dowiesz.
Bezbolesna informacja zwrotna.
Dokładnie, to jest bezbolesna informacja zwrotna, więc te trzy rzeczy dla mnie są tak.
Czyli poza dyskomfortem. Poza dyskomfortem. Ja jeszcze jedno dorzucę, że dostajesz natychmiastową informację zwrotną. To, co jest szalenie <laughs> cenne, prawda?
Tak.
Twoje działania wpływają bezpośrednio na to, co się dzieje. Absolutnie trzy, cztery fantastyczne rzeczy. Ja od razu też powiem, że nie ma co ukrywać, że warto tę koncentrację trenować w sposób zaplanowany, zorganizowany, zharmonizowany. I to można robić na przykład z psychologiem sportu, czy też można budować trochę tą koncentrację również w potrzebie tego, jak wygląda kariera zawodowa. Bo myślę sobie o tym, że na rozmowę kwalifikacyjną też potrzebujesz maksymalnie być skoncentrowany, skupiony, czy na budowaniu C V, bo te błędy tam są równie czasami bolesne, <laughs> jak te błędy, które są w grach komputerowych.
Tak, tak. Tak, ja uważam, że to jest nieocenione, bo nawet mając najlepszego szefa czy szefową na świecie, no trudno powiedzieć, em, tej osobie, że słuchaj, wiesz co, e, jutro o piętnastej to weź tak wywrzyj na mnie presję, e, a ja sobie zobaczę, jak będę sobie z nią radzić. No nie, no to się z reguły jednak tak nie dzieje, więc dzięki temu, że możemy sobie to przećwiczyć na, e, właśnie na przykład grach komputerowych, to jak na tej rozmowie rekrutacyjnej zdarzy się właśnie jakaś presja, czy, e, okaże się, że, mm, że trzeba, e, pod presją pracować, e, a nie spodziewaliśmy się tego, to my już znamy ten stan i już wiemy, co nam pomaga, więc zdecydowanie tak.
Tak. Tak. Masz, masz wspomnienie swoje osobiste, które jest najsilniejszym dowodem na to, że możesz sobie powiedzieć, kurczę, ja już byłem w takiej sytuacji.
Byłem, poradziłem sobie, wiem, że jestem w stanie przez to przejść suchą stopą i sobie z tym poradzę.
Byłem w tym miejscu.
No wspaniałe przekonanie do poczucia pewności siebie. To znakomita w ogóle puenta, moim zdaniem, Maciek, do, do zakończenia siódmego odcinka zwycięskiej ścieżki, czyli drogi do wyników w sporcie i karierze. Absolutnie zapraszamy na nasze social media, na podcasty, na blogi, na shorts, do czytania książek, wszystko, co może być potrzebne dla Was do tego, żeby wzmacniać koncentrację, która dzisiaj, w dzisiejszym świecie, w moim przekonaniu, będzie święciła coraz większą, no właśnie, coraz większą wagę.
Tak, im lepiej będziemy się koncentrować, im bardziej będziemy w stanie robić taką głęboką pracę i y, nikt nam tej uwagi zabierać nie będzie, e, tym będziemy mieli więcej e, dobrego e, samopoczucia i sukcesów.
A, samopoczucie zawsze w cenie.
Tak.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.